Porozumienie Samorządowe, wszystko na to wskazuje, straci władzę w powiecie. Najwięcej mandatów, bo 11 ma Koalicja Obywatelska, która próbuje dogadać się z Trzecią Drogą, która zdobyła 3 mandaty.
Wydaje mi się, że mieszkanki i mieszkańcy powiatu pilskiego mają prawo oczekiwać, że porozumiemy się co do tego. Kroki zostały już podjęte, jesteśmy dobrej myśli. Nie mamy podstaw podejrzewać naszych takich, no, oczywistych partnerów o niecne zamiary.
Bo kto będzie rządził w powiecie, zdaniem obecnego starosty pilskiego, wcale nie jest jeszcze przesądzone.
Zobaczymy, będziemy dalej funkcjonować, czy to w opozycji mądrej, rzeczowej, czy w koalicji, to jeszcze się okaże.
Porozumienie Samorządowe zdobyło w wyborach do Rady Powiatu Pilskiego 7 mandatów.
Oczywiście to jest taki wybór wyborców, natomiast no, nie było jeszcze w historii powiatu pilskiego ugrupowania, które dwa razy pod rząd no, miało swojego starostę, więc no, to też być może jest jakieś zmęczenie materiału.
Emocje podsycił także powyborczy artykuł Onetu, który powoływał się anonimowo na ważnego polityka Trzeciej Drogi z Piły, że wszystko jest możliwe, a działacze będą rozmawiać ze wszystkimi. Koalicja Obywatelska przekonuje jednak, że to mało realny scenariusz.
Niewyobrażalne to jest dla mnie i myślę, że władze Trzeciej Drogi, i pan Kosiniak-Kamysz i pan Hołownia na coś takiego po prostu by się nie zgodzili, więc nawet jeżeli komuś w głowie takie coś powstało, to się nie wydarzy.
W przyszłym tygodniu powinniśmy poznać szczegóły. To nie koniec powyborczych zaskoczeń. W Krajence fotel burmistrza po 14 latach stracił Stefan Kitela. Piotr Wojtiuk, choć był niekwestionowanym faworytem w tych wyborach, przegrał. Miastem rządził 3 kadencje.
Taki jest wynik wyborów, tak zadecydowali mieszkańcy. To jest demokracja. Oczywiście wyniki nie są dla mnie dobre, ale przyjmuję z pokorą i szanuję ten wybór mieszkańców. No, będą mieli teraz możliwość porównania moich rządów i rządów mojej następczyni.
Czyli Ewy Winkowskiej, która wygrała wybory na burmistrza Jastrowia z wynikiem ponad 56%. Ustępujący burmistrz pytany o plany na przyszłość odpowiada krótko.
Więcej czasu będzie dla wnuków. Mam czwórkę wnucząt, więc naprawdę mam komu poświęcić ten czas, a później zobaczymy.
Zobaczymy, jak się zakończy starcie w Krzyżu Wielkopolskim. Marta Kubiak, była posłanka Prawa i Sprawiedliwości, pozostawiła partię i postawiła na samorząd. Pilanka zmierzy się w drugiej turze z Edytą Poznaniak-Helak.